Powiedzmy jeszcze o tym, czego nie robić, jakie nasze dorosłych zachowania będą wspierały to wzmacnianie jeszcze tej nieśmiałości, pogłębianie gdzieś tam tego problemu.
Mhm. Mhm. No pierwsze, co mi się nasuwa, to ignorowanie, kiedy dziecko mówi, tak?
Mhm.
E, to zaglądanie w telefon i mówienie, mów do mnie, tak, ja cię słucham, tak?
Mhm.
Pokazywanie też w taki sposób niewerbalny tego, że tej uważności nie mamy. E, druga rzecz, no to docenianie wszystkich zachowań związanych z wycofaniem, a więc, że ktoś jest taki grzeczny, taki cichy i e, tak dba, a nie mówi, e, a i tak dalej, i tak dalej, to powoduje, że e, no my myślimy, że tak trzeba, tak należy, tak wypada.
Mhm.
I e, wrzucanie dziecka też w taką e, formułę e, tego, co, co wypada, trzeba, należy, bez zadbania o jego potrzeby. Mm, plus e, też e, taki brak, nie wiem jak to powiedzieć, brak wyzwań, brak challenge'u, bo to nawet z małym dzieckiem na placu zabaw, kiedy dziecko wchodzi na drabinkę i mówi, że się boi, to ja mogę powiedzieć, to schodź.
Mhm.
A mogę powiedzieć, a zobacz, jak to będzie, jak jeszcze tutaj jestem koło ciebie, jak to będzie, kiedy wejdziesz, albo powiedzieć, dasz radę, idź, ja, cię, ja, ja tu jestem, tak?
Mhm.
I y, każdy z tych zachowań trochę inne wyzwoli w dziecku myślenie o sobie, tak?
Mhm.
E, więc też to jest taka kwestia codziennego, świadomego wychowywania.
Mhm.
No i tak jak ja zwykle powtarzam, profilaktyki, czyli dbania o to, żeby dawać przestrzeń też do tego rozwijania siebie.